Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kobra, a ze mną jest...
Onikowski! O! Oh shit.
No i jeszcze raz siemaneczko, ziomeczki, z strony KobraBB, a ze mną jest w końcu kto?
Onikowski!
Onikowski, a to jest odcinek... Jaki odcinek?
Z kanciastej przygody 2.
Tak jest i to pierwszy odcinek z Kanciastej Przygody 2 i robimy wielką reaktywację. Oczywiście...
Po 2 latach.
Po 2 latach oczywiście, nie? Przypomnij kanciastą przygodę V1, proszę, Onik.
No ogólnie był to serwer Survival, na którym występowali youtuberzy, także widzowie nasi mogli brać udział w tak jakże świetnym wydarzeniu.
Dokładnie. I teraz też będzie tak samo. Zapraszamy różnych takich mini youtuberków na nasz poziom, co nie? Znaczy nie na twój poziom, Onik, bo ty jesteś taki leszcz. I będziemy nagrywać z kanciastej przygody. Trochę taka kwadratowa masakra, bo teraz taka kwadratowa masakra jest popularna, wtedy była ferajna popularna, pamiętam.
No w sumie tak.
No to ciul. Ale ciul, nie? No to co, Onik?
No ciul.
Mam pewien pomysł, pamiętasz tamtą świątynię?
No pamiętam.
Co ty na to, żeby pieprznąć ją tam?
W sumie. Pamiętam.
Zróbmy to!
Uhu!
O! Lecimy!
Ale...
Kurde, trochę, widzowie, ja wam powiem tak szczerze wam powiem, że naprawdę jestem podekscytowany tą kanciastą przygodą i moim nagrywaniem na YouTubie, bo...
Dobra.
O, wilk! O, wilk!
Siema wilk.
Siema, wilk. To tak, najpierw pozbieram sobie drewno, dobra, kontynuuję. Podekscytowany jestem strasznie, bo wracam na tego YouTube'a, nie, jak powiedziałem. To jest pierwszy odcinek po tamtym odcinku, co nagrałem, że powracam.
I to już na poważnie.
Na poważnie, no widzicie, że jest odcinek z kanciastej przygody i tak z grubej rury wlecieliśmy, nie? Będziecie mogli z nami pograć. Będą streamy i wejścióweczki, więc no, miód malina. A w ogóle jest tak gorąco, że sobie ściągnę kurtkę. <laughs> Dobra, Onik, dawaj, ja tutaj już robię crafting table. Już tutaj robię crafting table. Cyk.
Eksploruję świat.
I ogólnie tak, serwer jest na 1.15.2. Na 1.15.2, więc no jak ktoś będzie chciał, to można sobie wejścióweczkę załatwić, ale to dopiero powiem chyba na najbliższym streamie, jak to zrobić. I właśnie wymagania do youtubera to wiadomo jakie, nie? Takie wiesz, no nagrywać Minecrafta, nie? Ile, no, Onik wymyśl coś tam.
Ogólnie musisz być, aby się dostać.
Przerwało cię.
Trzeba być spoko.
Dokładnie, no to nie...
Albo jak ja.
Ilość subów się tak... No, nie, no to nie jesteś spoko. Ilość subów się...
No właśnie mówię.
<laughs> Ilość subów w sumie tak naprawdę nie gra roli. Tak, no minimum, żeby tak było, tak minimum 50 tych subików. No to normalnie i można rekrutację przejść. Właśnie i zapraszamy serdecznie. A właśnie, zostawiłeś już łapkę w górę dla zasięgu i subskrypcję?
No właśnie.
Onik, a ty zostawiłeś Onik? To zostawił?
Ja zostawiłem. Ja jeszcze...
Więc teraz czas na reklamę. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję, żeby pomóc mi się odbudować i żeby ten odcinek miał jak największy zasięg. Juhu.
Dokładnie. Ogólnie tak na jakimś trzecim odcinku, albo streama nawet z tego odpalę. No, to jest już legenda kanciastej przygody. Będę szukał lamy.
Ojeju. A właśnie zapraszamy serdecznie na Discorda w opisie, tam będzie można przejść rekrutację i będziecie mogli z nami pogadać na tym Discordzie, na takim serwerze. Już właśnie i ten, zobaczycie taką mini stronkę kanciastej przygody i tam będzie galeria, więc stare zdjęcia z kanciastej przygody będą, więc jak chcecie, to wbijajcie w opis i wchodźcie w link w opisie, nie?
No racja. No racja. Dokładnie.
Dobra, Onika, już tutaj mam 18 dębowego pnia, ja tutaj już robię kilo, znaczy już kilo zrobiłem.
Tak mało? Ja mam 27.
Wiesz co, ja mam ochotę, tak, sobie zrobić bardzo podobnie do tamtej jaskini, co była, tak szczerze, to nie wiem, taką
Ja ogólnie na tamtym, na kanciastej 1 miałem plana, tylko zobaczyłem ten plan na świątynię. Ja chciałem z wełny, albo teraz w sumie cement jest, no to jeszcze lepiej, moją główkę tak wybudować na samej górze.
Kurde, to by był trochę wstyd. <laughs> Nie no, żartuję, no pewnie, dobra. Można coś takiego zrobić. Ale to na razie nie mamy itemków na to, czy się pozbiera, to będzie git.
Ziomuś, ja przejmuję ten serwer.
Onikowski kradnie mi serwer. Jak ktoś napisze teraz coś dla was, jak ktoś napisze hashtag Onik złodziej w komentarzu, przypnę mu serduszko, więc piszcie tak.
Oczywiście pamiętajcie, że druga część tego odcinka będzie na moim kanale.
Dokładnie na kanale Onika, więc serdecznie zapraszam.
Dokładnie.
Więc subskrybujcie nas obu, tak jak było za starych dobrych lat. Zabójczy duet Onik oraz Kobra powraca. Co myślisz, Onik? Gdzie budujemy tą świetną świątynię? W tym, tam czy wyżej robimy?
W sumie
No.
to tutaj by się spoko.
Tak? Tam, gdzie zrobiłem dziurę taką?
Mhm.
No to lecimy, kurde. Pierwszy odcinek Kanciasty się tak zaczął, to teraz tutaj też tak zaczniemy, nie?
No, ale to będzie początkowa baza, ponieważ chcę po prostu wybudować sobie willę i przejąć cały serwer.
Mhm. Czy mu się to uda? Oglądajcie nas cały czas, to zobaczycie.
Ej, a masz w planach takie coś, że na przykład odcinki w każdy dany dzień?
Wiesz co, mam, bo teraz mam troszeczkę czasu wolnego, więc właśnie tak zamierzam robić, chociaż nie do końca mam tego czasu wolnego, ale postaram się, żeby odcinki były regularnie, żeby, wiesz, ta aktywność nie spadła tak jak no kiedyś, no.
Jakiś? Mhm.
Rozumiesz.
Ja ogólnie chciałbym, ale nie obiecuję, że to się uda.
Więc zmotywujcie nas obu, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję na kanale.
No racja.
Kurde, czuję się tak, wiesz, starotypowo, nie? Że to...
No, wybudować dużo, dużo piecyków, dużo piecyków.
Nostalgię czuję, nostalgię czuję. A po co?
Nie wiem.
Ja tutaj robię świątynię z fontanną, bo ona była z fontanną ta świątynia, nie? Dobra, ej, zróbmy tak, że ja kopię, kurde, raz, dwa, trzy, a, bo tutaj jest dziura już, cholercia.
Mhm.
No to dobra, to w takim razie zrobimy coś takiego. Cyk. Do tego, cyk. Ja buduję się w górę, ty budujesz się w przód. Dawaj.
No okej, okej.
Zrobimy coś takiego. Cyk, cyk, cyk.
O, tutaj żelazo pod wodą jest.
To nice. Pod wodą?
No pod wodą.
Serio? Lol. To ja dawno, powiem, że tak szczerze, dawno kałamarnic nie widziałem. Albo jestem ślepy, tak szczerze. Bo to... Serio. Gram w Minecrafta już od dawien dawna. No, znaczy ostatnio mam właśnie taką chrypkę na tego Minecrafta przez to, że pragnę wrócić na YouTube'a. To gram sobie, gram. No i dawno nie widziałem kałamarnicy, kurde.
Tam są, tam są, tam są.
Ja już zapomniałem w ogóle, jak wygląda.
Daleko.
O, to jest superancko, te rybki takie fizyczne, nie? To jest superancko, że nie musisz się już męczyć, po prostu możesz sobie zebrać i jest gites, nie?
Mm.
Ej, bo noc się robi. A właśnie, jak chcecie dać jakiś pomysł na odcinek albo jakąś mapkę zrobić, to zachęcamy serdecznie. Na pewno to nagramy. No.
No, wysyłajcie nam mapki.
I na pewno posłuchamy się waszych rad i powiemy, czy dobra, czy zła, nie? Piszcie w komentarzach standardowo.
Ej, bo ten piesek ci ucieknie.
Jak piesek ucieknie? Przecież piesek dostanie nóg. A, bo... <laughs> Powiedziałeś piesek, prawda? A ja słyszałem piecyk. <laughs> Piecyk ci ucieknie.
A tu są dwa!
Nowość. Nowość. Wiecie, bo Onikowski Onik to wiecie, taki Onikowski Onik to jest taki gościu, co potrafię podpieprzać różne rzeczy, więc no mówię jeszcze raz, że jak napiszecie hashtag Onik złodziej, dostaniecie serduszko, to jest taka nagroda, nie?
Ja pierwsze co robię, to wiadro.
O, patrz, nawet wodę ukradł! Co ty? <laughs> Dobra, ja tutaj idę. Idę tutaj. Cyk, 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 cyk. Kurde, to już będzie ciężko powtórzyć taką samą świątynię, jak była przedtem.
No bo małe jest, ale wtedy mi się nie podobało.
No. Czemu ci się nie podobało?
No bo była taka... Pieprzyłeś mi się ze swoimi planami i mi było smutno.
O nie, no to
Bo chciałem swoją główkę wybudować.
przepraszam. W takim razie.
No okej, wybaczam tobie.
Mogłeś mi powiedzieć. Onikowski przebacza Kobrze po 2 latach. Jej. Czuję się naprawdę pięknie i no. Dumny jestem. Znaczy, jestem wzruszony. Wzruszony. Po pierwsze to jest... Jestem wzruszony, nie? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I mamy 6. Tu jest parzyście.
Ty, bo mnie jakiś szkielet zaatakuje i po mnie, bo ja mam 1,5 HP.
To w takim Onik nie ma problemu.
Czekaj, ja sobie zjem <laughs> rybkę.
Jednak nie masz... Ile ty masz HP? Półtora?
Już jeden.
A. Jak półtora, skoro ci nawalnąłem kilofem za 3 i przeżyłeś.
Pa. Pa, pa, pa.
A to jest właśnie sztosiwo. To jest fajne właśnie, patrzcie. Dawaj akwarium zrobimy w świątyni. Zarąbiście. Zarąbiście.
A da się ten? Ryby...
Ej.
Da się. A nie.
Ej, zbugowałeś to. Ej, Onik zbugował Minecrafta, bez kitu, dobra. Bo tak, ja tutaj chcę stone'a zrobić, żeby... No. Tutaj będzie takie równo, czekaj, tu jest raz, dwa. Tutaj tak samo będzie. Raz, dwa. Czyli...
Ale to zadyma jest.
Chyba, że czekaj, bo... Raz, dwa, trzy, cztery. A bo ty miałeś się kopać prosto, a nie w dół, Onik.
Ja się w ogóle nie kopałem.
On standardowo, bo to... Powiesz mu jedno, robi drugie. <laughs>
Być może.
Kurde, nie śledźcie mnie tutaj na Snapchacie. Nie polecam.
Fani.
A no fajnie. To byłoby bardzo... Może kiedyś zrobię Snapchata takiego dla widzów, będzie fajnie.
Tutaj będzie takie coś. O, i gitarka. Gitarson. Dobra, idę po stone'a. Jak tam w ogóle wam mi...
Nie wiem, ja mam już 28 węgli.
Ja, Onik, jak tam w ogóle ci mijają dni ostatnio?
Świetnie. Ogólnie że
O, zombiaki czuję. Znaczy nie czuję, tylko <laughs> takim węchem czuję, nie?
czuję.
<laughs> Takim węchem czuję. No mi ogólnie też dobrze mija czas. Znaczy poza tym, że mam dużo zadania domowego, bo jest kwarantanna, to poza tym to jest gites.
Mi by się przydał ogólnie szkielet, ale się boję szkieleta.
Onik, a czego ty się nie boisz? Jak ty się Daniela własnego bałeś, nie pamiętasz jak ty w lamy Daniela się bałeś?
Jedzenia. No pamiętam, pamiętam.
Właśnie.
Zadyma była z tym Danielem.
Dokładnie. No i jak chce ktoś zobaczyć takie zdjęcia, które nam udało się odkopać, to wbicie na... O, żeż kurcze pieczone!
Ja już bym nie uciekł.
<laughs> Ja tutaj... Onik, wiesz co, ja mam pomysł, że...
Ej.
O, żeż kur...
Eee!
Co się stało? Co się stało?
Obydwóch nas zabiło.
Czemu mnie wywaliło za latanie? Wróciliśmy po krótkiej przerwie, nie wiem co się stało, Creeper wysadził i się zgubiłem. Onikowski, no, pomóż biednemu.
Ale bym ci itemy przypadkowo wysadził.
Kurde, o. Leci tam, tam jest północ, prawda? Nie, tam nie jest północ. Jest północ? Jak nie pamiętam jak się sprawdzało. Baśka, Baśka, patrz won.
Kompas craft.
Baśka. Bo ja nie pamiętam właśnie jak tego, na F3, nie? Dało się kompas sprawdzać, ja już nie pamiętam jak się to robiło. Baśka, no zaraz ginę od Baśki, no. No nie.
Ja robię biznes rybkowy.
Gdzie są moje itemy? Onik?
Tam.
<laughs> A, dobra.
Czekaj, trzeba to załatać. A ja nie mam czym. Ej, robimy jak na pierwszej edycji tabliczkę z datą założenia.
Tak, właśnie teraz właśnie planowałem to zrobić, wiesz? Tutaj. To co było, to jest to była legendarna tabliczka. Cyk, cyk.
Dzięki temu odkopaliśmy,
Kiedy właśnie...
kiedy stworzono.
To 2 lata temu. Kurde, już 2 lata temu. No tak, 2 lata temu, bo to już marzec. A my zrobiliśmy kanciastą przygodę w lutym. Prawda? Prawda. No.
Dokładnie.
Cyk, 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 cyk. Ale muzyczka fajna, nie?
Mi się już wydaje, że my jakieś pół godziny nagrywamy.
Nie. O, nikt nie nagrywamy pół godziny.
No oko.
Kurde, będę musiał to wyciąć, ale ciul.
Nie wiem.
Onik, chodź tutaj stawić tą legendarną tabliczkę. Chodź tu.
No okej, okej.
W całą legendarną tabliczkę, nie wiem, w środku nie. Czy stawiamy przy tym? Przy tym stawiamy, czy jak?
Ja bym tu... Nie.
Dobra, Onik walni.
To na pewno większe będzie.
To na pewno będzie większe. Postaw tabliczkę. Nie wiem.
Ja bym tutaj postawił.
Tu, tutaj staw, stawiaj, stawiaj. Czyń honory.
A masz? A masz tabliczkę?
No to myślałem, że ty masz. <laughs> No i zarąbiście. A, bo crafting jest. A, ja mam crafting, o. Uważaj, creeper w tle, creeper w tle, uważaj. Creeper w tle, uważaj, creeper w tle.
To go zabij!
<laughs> Chodź, chodź, Onik, chodź, Onik. Czyń powinność. Kij z creeperem. Kij z creeperem. Kij z creeperem, szybko. To są...
Legendarne tabliczki.
Dawaj, dawaj, Onik, to będzie to, dawaj, dawaj. Ten.
Data.
Onik pisze, dzisiaj jest 16 marzec, kiedy to nagrywamy. Uważaj, zombiak.
Ach.
O Boże, piękne. Piękne, naprawdę piękne i wiecie co? I wiecie co? Muszę tylko zombiaka zabić. I wiecie co?
Oby ta...
Ty... Ja... No, kończ Onik, kończ Onik, no.
Co jeśli ta tabliczka się zepsuje?
To zrobimy nową. A tym akcentem właśnie kończymy dzisiejszy odcinek z kanciastej przygody. Mam nadzieję, że ten piękny powrót wam się spodobał i ten odcinek też, o sorry Onik, ten piękny odcinek też się spodobał. No, zostawcie lajka dla zasięgu i subika też. I jeszcze raz powtarzam info, jeśli chcecie się dostać na kanciastą przygodę, wbijcie na Discorda podanego w opisie. I tam się dowiecie wszystkich rzeczy. Więc Onik, masz coś do powiedzenia jeszcze widzom?
Papa.
Papa, dziękuję za oglądanie.
Papa!
Papa, cześć.